Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w jedenastym odcinku z serii The Sims cztery Dama na wsi sezon drugi, ale smutna Vivienka i nieładny tatuś, oj nieładny tatuś, oj bardzo nieładnie się zachował, oszukał Vivi, można powiedzieć, że w dwóch kwestiach, oszukał też ciotkę, okradł własną siostrę, e, no bardzo, bardzo nieładnie. Dajcie znać, co o tej całej sytuacji sądzicie, napiszcie mi koniecznie w komentarzach, e, co sądzicie o, o właśnie Maxwellu i jego, i jego tutaj e, występku. Ja myślę, że zachował się naprawdę okropnie. Po pierwsze, nie powiedział Vivi, że, e, że Charles prosił go, żeby przeprosił Vivien w jego imieniu. No, można powiedzieć, że zataił po raz kolejny coś zataił przed córką. Tak jak zataił kiedyś informacje o, o listach, w ogóle listy od Josha kiedyś, e, przez co Vivi straciła kontakt z Joshem. Tak samo teraz, myślę, e, postąpił z, z Charlesem i wydaje mi się, że to mu nie wyjdzie na dobre. Chociaż zrobił to po to, żeby ją chronić. Teoretycznie wtedy z Joshem też wydawało mu się po prostu, że Josh nie jest odpowiednim towarzystwem dla Vivi, ale odebrał jej możliwość wyboru, odebrał jej możliwość e, podjęcia własnej decyzji, no i oszukał ją. Tak samo zrobił teraz. Oszukał ją, nie powiedział całej prawdy na temat tej rozmowy, która się wydarzyła pomiędzy Charlesem a, a nim. No i Vivi znowu została potraktowana przez ojca dokładnie w ten sam sposób. Oprócz tego postąpił, e, postąpił nawet jeszcze gorzej, zrobił coś gorszego, bo wypłacił pieniądze z konta siostry i Ruszył do kasyna. Po raz kolejny, mimo że stracił ich cały majątek, e, stracił wszystko, przegrał cały dobytek ich życia, to teraz postanowił jeszcze raz spróbować odkuć się. Wiecie, jak to się mówi, że o, teraz na pewno mi się uda, teraz się odbiję, teraz się odegram, tym razem wygram. Wypłacił pieniądze z konta siostry i właśnie postanowił się odegrać i, e, no, i zarobić jakieś pieniądze w kasynie. E, myślę, że to się nie skończy dla niego dobrze. Wydaje mi się, że jak wróci, to go ciotka tutaj, no, że tak powiem, będzie pod sufit latać, <laughs> tak delikatnie mówiąc. W sumie jej się nie dziwię, bo przygarnęła jego, przygarnęła jego dziecko, Vivien, i jeszcze e, dała im dach nad głową, chociaż nie musiała, bo ten dom jest przepisany w pełni na nią. E, zapewniła im, można powiedzieć, że dobre życie, bezpieczne życie. Daje im jeść, karmi ich, dba o nich, więc no to jest bardzo, bardzo słabe podziękowanie za to, co ciocia dla nich robi. Oczywiście można powiedzieć, że przecież wiadomo, że Maxwell jest e, uzależniony od hazardu, że ma z tym problemy, że można się było tego spodziewać, bo przecież skoro stracił cały majątek i, i nic z tym nie zrobił, tylko przyjechał tutaj na wieś, nie poszedł na żadną terapię, nie, nie skupił się nad tym, e, żeby się uwolnić od tego nałogu, to można się było spodziewać, że prędzej czy później do tego wróci. No i teraz pojawiła się okazja, skoro wrócił do miasta, no to stwierdził, że odwiedzi to kasyno. Nie wiem, co mu strzeliło do głowy, może, może właśnie pod wpływem emocji, zdenerwowania stwierdził, że skoro już i tak jest w mieście, to skorzysta z okazji i spróbuje swoich sił w kasynie. No i ten, ten nałóg, ten hazard po prostu wygrał z rozsądkiem i przepadł, po prostu przepadł. Nie liczyła się rodzina, nie liczyła się Vivien, nie liczyło się to, że jej obiecał, że już nigdy więcej czegoś takiego nie zrobi. Po prostu uległ, uległ i poszedł grać. Eee, także no uważam, że mm, bardzo nieładnie. Vivi ma kolejne zmartwienie, bardzo duże. Myślę, że teraz Vivi może się nawet trochę denerwować, czy ciotka jej nie wyrzuci, jak wróci Maxwell, bo teoretycznie no sama też jest ogromnym ogromnym e, obciążeniem dla ciotki, z tym brzuchem, niewiele pomaga, jest tylko dodatkową gębą, tak nieładnie mówiąc, do wyżywienia. E, więc po tym, co zrobił Maxwell, to Vivi się tak troszkę spodziewa, że ciotka może chcieć się i jej pozbyć. Zobaczymy, czy tak będzie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy uważacie, że ciotka wyrzuci Vivien, czy może raczej wyrzuci Maxwella, a może mu wybaczy, bo wie, że, e, że jest uzależniony, więc tutaj jestem mega ciekawa, jak sądzicie, jak to się dalej potoczy. No i dobra, kończymy pogadankę, bo jak zwykle się tutaj rozgadałam za bardzo i e, ciotunia, ty powinnaś teraz zadzwonić do banku i skontaktować się, może skontaktujesz się najpierw przez e, komputer, więc ci tutaj dam e, opcję, żebyś sobie, mm, moja droga rodzina, uniwersytet, gdzie to jest, poszperała w internecie.
E, le, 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 ćwicz programowanie to nie. Mm, sieć i bardzo Cię proszę, żebyś e, przeglądała, przeglądaj, przeglądaj sieć. Właśnie, damy jej tutaj jakąś opcję taką związaną luźno z internetem. Niech ona pójdzie przeglądać sieć, szukać numeru telefonu do banku, kontaktu, e, no i będzie, będzie próbowała poblokować te wszystkie konta, ale wiemy, że to, że to zawsze trochę trwa, zanim się tam dodzwonimy na tą infolinię, zanim wszystko się uda załatwić, więc będzie próbowała wszystko zablokować, ale trochę jej się pewnie z tym zejdzie. A Vivi, no to tak jak ciocia powiedziała, pójdzie pewnie do zwierząt. Vivi dostała nowy strój, w sensie te spodnie już miała, ale dałam jej taką nową koszulę i do tego jakiś taki podkoszulek z łapkami, psimi łapkami. Myślę, że całkiem uroczo pasuje jej tutaj do, do, tej, do tego klimatu wsi, więc coś takiego sobie tam wygrzebała. Stara taka męska koszula flanelowa plus dżinsy, plus podkoszulek. No i dobra, Vivi, ty jesteś głodna, ale ciocia ci kazała najpierw zająć się zwierzętami. Połowa i tutaj też jest połowa karmy. To może zacznij od uzupełnienia karmy i później jeszcze wydoisz zwierzęta. A ciocia, czekaj, czekaj, bo ja ci coś odklikałam. No dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Tak, ja dzisiaj jestem nieogar, przepraszam. E, nie, nie zwróciłam uwagi, że jestem na Vivi, ale dobrze, niech ciocia idzie tam do tych... Ciocia, gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Zobacz, co się dzieje. Nie, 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 idź do komputera. Zobacz, co się dzieje. No nie, idź do komputera, no. <laughs> Ciotka jakaś taka nieposłuchana dzisiaj. Vivi, idź do tych zwierząt. Leć, Vivienna, leć, leć, leć. Do zwierząt. Ojoj, właśnie, jątrząca się gorycz, poczucie urazy do kogoś w pobliżu. Vivien nie może znieść przebywania w towarzystwie kogoś, do kogo czuje urazę. No to nieładnie. O, czy koguty nam się będą tłukły? No bez... Bez jaj. Nie gadajcie, że się będą koguty tłukły. Brązowy kogut? Czy oni, czarny kogut, rozmawiają o miłości? Okej, rozumiem. E, poważna dyskusja dwóch kogutów o miłości. Nie wiem, czarny zrezygnował. Stwierdził, że to nie jest na jego nerwy, na jego pióra. <laughs> Dobra. E, no i co, Vivi, dołożyłaś karmę? Dołożyłaś karmę. A tutaj co ty tu masz? Willow dzwoni! Oj, to jest zły moment, Will. Hej, Vivien, Masato Mori sprawia wrażenie całkiem uroczego. Czy uważasz, że, to, że randka to dobry pomysł? E, Will, przecież ty się spotykałaś e, z, ze swoim blondynem. Kurczę, nie pamiętam już, jak on miał na imię. E, tak, zgódź się, nie, musisz samodzielnie podjąć decyzję. Nie wydaje mi się, żeby to był Willow dobry pomysł. Nie, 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 czekajcie, jak miał na imię blondyn, z którym się Willow... Archie, no właśnie, Archie miał na imię, no dobrze. E, no to nie, przecież Archie jest twój, twój man. Mm, <laughs> tak, e, dobra, Vivi, ty, moja droga, skoro dołożyłaś już lamie, to teraz jeszcze dołóż krowie. A, zapomniałam wam wspomnieć, że my wskoczymy tam jeszcze dzisiaj do, e, do naszego Maxwella i spróbujemy z nim trochę tej kasy roztrwonić. On wypłacił pieniądze, no bo wiedział, że pewnie e, jak teraz ciotka się dowie z, e, z naszą Vivi, to pewnie mu te wszystkie konta poblokują, więc zdążył jeszcze wypłacić kasę. E, więc jak ogarniemy zwierzęta, to wskoczymy jeszcze do niego i pogramy sobie w tym kasynie. Tak, weźmiemy udział w tym roztrwanianiu fortuny ciotki. Jeżeli nie wiecie, co to za kasyno, to ja Wam robiłam przegląd tego kasyna i robiłam Wam filmik na ten temat. Zostawię Wam linka w opisie, tam możecie sobie zobaczyć dokładny test tego kasyna. Mi się bardzo, bardzo podoba. To jest na modach zrobione, ale myślę, że warto się tym zainteresować. Jeżeli lubicie takie atrakcje, to myślę, że warto sobie ten filmik obejrzeć. Dobra, moja Vivienna, weź ty jeszcze im rozrzuć karmę w okolicy, bo tutaj mamy dużo tych kur. Rozrzuć, rozrzuć. Nie wiem, jak się czuje nasza terawitka, bo siedzi tutaj skitrana. Kury się chyba mają dobrze. Później mogłabyś jeszcze zebrać jajka. Przyspieszę jej trochę czas, bo ona tutaj ma arcy dużo zajęć dzisiaj. Ciocia, jak ty już się skontaktowałaś z tym bankiem, to przyjdź mi tutaj ogarnąć ogród. Czemu nie możesz odchwaszczać? <gasps> Matilda czuje się zbyt nieswojo. Ojojoj, no dobrze. To ogarnijmy naszą Matildę, skoro ona się tutaj, że tak powiem, już ogarnęła z tym tematem bankowym, to ja bym chciała, żeby Matilda, moja kochana, zjadła coś. <sighs> Gotuj. Aha, dobrze, my mamy tutaj problem z tym jedzeniem, że nie mamy żadnych resztek. No to ugotuj nam coś, Matilda. Szarlotka, pikantna zupa. A zrób pikantną zupę, taką ognistą, bo ty jesteś zdenerwowana, to możesz, możesz przepieprzyć zupę, tak. Z tych całych nerwów. Nie przesolić, tylko przepieprzyć. Vivi, zbierz jeszcze jajka. O, jakie kurki ładne, grzeczne, jak sobie jedzą. I nasz kogut w cylindrze. Możesz go jeszcze oczyścić, czy on nie wymaga e, oczyszczenia? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Aha, on nie wymaga, no to ideolo. To możesz jeszcze zawołać krowę, bo ja bym sprawdziła, czy ona nie wymaga dojenia. I czy ona się czuje dobrze. Dawaj, Vivi, zawołaj krówcie. O, wszystko jest okej, no dobrze, ale to spróbuj ją i tak wydoić jeszcze. Podoba mi się strasznie Vivi w tym stroju, strasznie ją lubię w tej kracie. I ostatnio ciągle pomyka w tym warkoczu, ale brakuje mi takich fryzur na jej długość włosów. Ona ma bardzo długie te włosy e, i brakuje mi po prostu też fryzur na taką długość i ten warkocz też, też mi się najbardziej chyba podoba w tym warkoczu. Co próbuję jej dać jakąś nową fryzurkę, taką codzienną, e, to za każdym razem stwierdzam, że jednak mi jest najlepiej, e, jak ona nosi ten warkocz. Mm, może kiedyś znajdę coś jeszcze fajnego tej długości. Dobra, Vivi, chodź, teraz ciebie trzeba, trzeba cię ogarnąć tutaj. E, to tak, jesteś brudna, jesteś głodna, więc w sumie zanim ciocia zrobi zupę, to mogłabyś się wykąpać, a później zjesz i później cię położymy spać, a ciocia niech gotuje i też zje, a później pójdzie do ogródka. Ciocia, zajadaj, zajadaj. No i jestem ciekawa, jak ten Maxwell w tym kasynie, jak sobie radzi. Czy sobie w ogóle radzi, czy faktycznie coś zarobi, bo wiecie, teoretycznie jest szansa, że faktycznie coś wygra, że pomnoży ten majątek, ale z drugiej strony e, ja bym się raczej spodziewała tego, że go utopi, że roztrwoni tę kasę, więc no Bardzo ryzykowne, bardzo ryzykowne. Nie wiem, co mu skoczyło do, do głowy, co mu odbiło, ale totalnie nie pomyślał, tylko, tylko właśnie stwierdził, że, że tak, że spróbuje swoich sił. Mimo że tyle przegrał już wcześniej, to, to i tak nie pomyślał, tylko zrobił to, co, co, na co miał ochotę. Dobra, idziemy ciocia do ogródka. Wiem, że jest dwudziesta druga, ale kto ci zabroni pielić nocą, prawda? Nikt ci nie zabroni, twój ogródek. Odchwaszczaj teren. Leć odchwaszczać, później możemy ci jeszcze dać, żebyś, moja droga, podlała. Nie, chyba podlewać nie będziesz, bo nie masz czego tutaj podlewać. A możesz coś zebrać? Zebrać, pogłębiaj wiedzę, pobierz sadzonkę, wykop. Nie, zbierać chyba też nie możemy. Hmm. No dobra, no to na razie niech tylko Vivi, nie Vivi, <laughs> ciotka, niech ciotka tylko na razie spróbuje to odchwaścić. E, aha, no tak, tutaj się odchwaszcza tym, e, tą konewką, to trochę dziwne. W trójce mi się bardziej podobało, aha, to jest odkurzacz do chwastów, jej. E, w trójce mi się to bardziej podobało, że Sim tak kucał i, i, i wyrywał te chwasty, jakoś to lepiej wyglądało. Dobra, ciocia, skoro ogródek ogarnięty, to ja ciebie jeszcze zapraszam do wychodka, skorzystaj sobie, a później moja droga... O, Vivi je zupę, jak ta zupa Vivienna? I co, jak, dobra? Normalna, okej, pikantna zupa, oj, biedna Vivi. Słuchajcie, zrobimy to teraz inaczej z tą lodówką, bo... A, tylko jeszcze klikniemy cioci, żeby później poszła spać. Możesz pójść spać później, jak się załatwisz? Czemu nie działa? No halo, czasami działało, jak się na potrzeby klikało. No to śpi, zrobimy to tak. E, I spróbujemy z Vivi schować tę zupę. Otworzę lodówkę, bo cały czas mi znikają gdzieś te dania, więc zrobimy to w ten sposób i mam nadzieję, że teraz się tak, teraz już nic mi nie zniknie, bo nie chcę cały czas z nimi gotować ciągle czegoś nowego. To Vivi, jak zjesz, to możesz to jeszcze sprzątnąć, posprzątaj i później skoczysz do toalety i też cię będę kładła spać. A, tu jest jeszcze pełno. Hmm, no dobra, no to w sensie kosz jest pełny. E, to możesz jeszcze zrobić pranie, rób pranie, włóż do pralki. Wstawisz jeszcze pranie przed snem. Dawaj, Wiena, dawaj, ogarnij chatę i zobaczymy, jak ten twój ojciec sobie radzi w kasynie. Ciekawa jestem bardzo, czy sobie radzi, czy sobie nie radzi. I czy e, wszystko przegra. <laughs> To mnie najbardziej interesuje. W sumie my, czy wszystko przegramy, bo to zaraz my będziemy grać, nie? Więc no, ryzykownie. Wszystko zależy od nas i od Maxwella. Dobra, Vivi, rób co masz robić. O nie, kibelek się zapchał. To Vivi, zanim jeszcze pranie, to spróbuj to naprawić. Muchy latają, zielona, zielony odór bije ci z tronu. <laughs> Ale może naprawisz jeszcze przed snem. Vivi się stała jakaś taka samowystarczalna. Ciągle ten kibel przepycha, ciągle coś tutaj robi, naprawia, ale dobrze, bo myślę, że też ten poby- pobyt na wsi ją życia nauczy. Nawet jeżeli ostatecznie stąd wyjedzie, to wydaje mi się, że, że ją ten pobyt na wsi tak e, zahartuje. Już pierwsza wizyta na wsi wydaje mi się, że ją zmieniła i to dość, dość mocno, chociaż później jak pojechała na studia, to trochę wróciła do tych swoich złych nawyków.
Ech, ale mam nadzieję, że teraz ten pobyt na wsi ją jeszcze bardziej przygotuje na poważne, dorosłe życie, chociaż dorosła to ona już jest od dawna. Dobra, Vivi, jak to zrobisz, to później jeszcze umyj sobie ręce. Nie wiem, jakoś tak nie mogę myśleć, że grzebałaś przy kiblu i, i nie umyjesz rąk, więc myj ręce. <laughs> A, jeszcze trzeba to sprzątnąć. O nie, wyczyść. Dobra, już nie czyść tego. Trudno, rano się to wyczyści. E, na razie wstaw tylko pranie. Zost- nie, nie wierzę! Umywalka nam się zepsuła. Olej już to trudno, niech cieknie. E, wsadź pranie, zrób pranie, włóż do pralki. Chcę, żebyś tylko pranie jeszcze mi zrobiła i położę cię spać. Jej, czemu tu się wszystko psuje? Dobra, i teraz upierz te ubrania, albo może naprawię to jeszcze? Dobra, napraw, bo nam chatę zaleje. No upierz te ubrania, Vivi, i napraw. Jej, cieknie pod schody, no właśnie. No właśnie, dobra, trzeba to naprawić, bo cała chata się zaleje. Szkoda, że piwnicy tu nie zrobiłam. Żałuję, że ten dom nie ma piwnicy. Mm, ale raczej mi się tutaj nigdzie piwnica nie zmieści. Może tu by się zmieściła w sumie jakieś zejście do piwnicy? Ciekawa jestem, czy mogłabym tutaj wcisnąć, czy mi gra pozwoliłaby wcisnąć tutaj schody na dół. Muszę to potestować. Jakby się udało, to może byśmy dodali piwnicę do tego domu i byłoby tak, wiecie, przestronniej. <laughs> Moglibyśmy coś tam jeszcze wrzucić na dół. E, jakieś pomieszczenia, ale wątpię w sumie, że się uda wcisnąć tu piwnicę. No ale dobra, może, może popróbuję. E, Vivi, napraw to szybciutko. Oj, ty jesteś bardzo śpiąca, wiem, wiem, wiem. Zaraz cię, zaraz cię położymy. Dobra, pięknie. Kładziemy już teraz, teraz naszą Vivi spać. Wskakuj do wyra. No i będziemy się wybierać do, do Maxwella. Czy Yuki ma jedzenie w misce? Ma, ma pełną miskę, więc spoko. Vivi, aha, bo ty jeszcze to naprawiasz. No dobra, ja myślałam, że ty już skończyłaś, ale to po prostu poziom umiejętności ci się podbił. Który ty masz majsterkowania? Czekajcie, zaraz sobie zobaczymy, gdzie ona ma majsterkowanie. U, na trzecim poziomie, to nie najgorzej, Wiena. To naprawdę nie najgorzej, jestem z ciebie dumna. A co ty masz najwięcej? Czego masz najwięcej? O, w ten sposób. Sprawności fizycznej Vivi ma najwięcej. Ciekawe. I charyzmy, analiza i dyskusja, gotowanie, logika. No nie najgorsze te twoje umiejętności. Coś tam, Vivi, potrafisz. Kurczę, tylko stąd ubrań nie wzięłaś do, do prania. No trudno. Dobra, słuchajcie, mamy drugą w nocy. Mam nadzieję, że to kasyno jest jeszcze otwarte. Przełączamy się teraz do Maxwella. No i jesteśmy, kasyno czynne, kasyno jeszcze działa. Pogramy sobie tutaj tyle, ile będzie otwarte. Nie wiem, do której te bary są tutaj otwarte. E, no i kasyno, ale spróbujemy coś jeszcze wydać. Maxwellowi zostało dwanaście tysięcy pięćset, e, więc myślę, że będziemy grać po prostu, e, za największą kwotę, żeby jak najwięcej i najszybciej, e, wydać. Dawaj, obstawiaj, obstawiaj, Maxwell. Ruletka, lecimy z tematem. I co? I jak ci pójdzie? Będziesz mieć farta czy nie?
Oj, chyba przegrał. No, <laughs> no niestety. No i pięknie, Maxwell, tak się trwoni fortunę. Mhm, mhm. Chyba mu nie idzie zbytnio dobrze. No właśnie, to spróbujmy się teraz na tym jednorękim bandycie odkuć. Eee, a, bo tutaj możemy za najwięcej tylko pięćset? No dobra, spróbuj za pięć stów. Spróbuj, zobaczymy, czy coś wygrasz na tym jednorękim. Tam jeszcze jest e, poker, ale to e, może jak się więcej gości pojawi, to spróbujemy zagrać. Ups, nie pykło. Dobra, dawaj jeszcze raz za pięćset. Ech, możecie teraz obstawiać, czy Maxwell coś wygra, czy Maxwell wszystko przegra i wróci. O, wygrał! A ile wygrałeś? Aha, sześćset. No dobra, no to coś, coś ci się udało. Coś ci się udało, brawo. Jeszcze... O, znowu wygrałeś! sześćset. No to gratuluję, ale wciąż, wciąż jesteśmy stratni, bo na ruletce ci jakoś tak średnio szło. Maxwell, no jestem w szoku. Znowu sześćset. Dobra, lecimy dalej. Maszyna się zepsuła. Bo nie wierzę, że ma takiego farta, że raz za razem... Aha, no właśnie, <laughs> no właśnie przegrał. Dobra, dawaj jeszcze raz. Uwielbiam tego moda, naprawdę. Tak mi brakowało kasyna w The Sims trzy. Powiem wam, że nie spodziewałam się, że będzie mi faktycznie tak brakowało kasyna. Mm, nie w The Sims trzy, w The Sims cztery. E, no bo właśnie w The Sims trzy chodziłam e, często z moimi simami do kasyna, bo było to kasyno ze store, a, e, a w czwórce tego nie ma i tak mi, tak mi tego brakowało. Dobra, tu jest jeszcze jeden rodzaj automatów, ten taki z diamentem, więc tutaj też bym chciała spróbować w to zagrać. E, tylko nie wiem, czy może jeszcze na ruletkę go nie wysłać najpierw. No i wracając do tematu, to tak mi tego brakowało, że zorientowałam się, że mi tego brakuje dopiero jak, e, jak sobie dodałam tego moda. Chodź jeszcze raz na ruletkę, bo tu możesz za tysiąc obstawiać, więc obstawiaj za tysiąc. Szybciej, szybciej wygrasz lub szybciej przegrasz. Dawaj, Maxwell. Podoba mi się ta ruletka. W ogóle ten mod jest super zrobiony. Ta, te, te wszystkie obiekty są e, pięknie wykonane. Oj, Maxwell, tutaj ci zdecydowanie nie idzie. No zdecydowanie. Spróbujemy jeszcze raz. O! I co? <gasps> Okej, dobra, czyli na tym, jeżeli przegrywamy, no to przegrywamy tysiaka, ale jeżeli wygrywamy, to zgarniamy trzy tysiące, obstawiając za, e, za tysiąc. No to to jest dobra wiadomość. Wow, Maxwell! Ja się nie spodziewałam, że... I co? Wow! Maxwell! <laughs> Dobra, jednak gość zaczyna jackpot, jackpot! Jednak gość zaczyna zgarniać hajs. I co? Nie, dobra, to się zepsuło coś. <laughs> Spróbuję jeszcze raz to. Mamy czternaście trzysta. Wygrałeś więcej niż przegrałeś.
Mieliśmy jedenaście? jedenaście i pół? Tak, chyba. <gasps> szesnaście trzysta? Co tu się dzieje? Dawaj, Maxwell, jeszcze raz. Może ciotka cię jednak nie wyrzuci, jak zobaczy, że tyle hajsu? Dobra, przegrałeś. <laughs> Ale jak ci dobrze szło. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze tutaj raz, obstawiaj. No raz się wygrywa, raz się przegrywa. Zobaczymy, no. Chociaż i tak już trochę wydałeś, ale... O, dobra, już, się, już, już mu tak dobrze nie idzie. Skończyło się. Skończyło się szczęście głupiego, jak to mówią. Dawaj, obstawiaj. No, lecimy, lecimy, Maxwell. Powiem wam, że to tak wciąga. Chyba, chyba niezbyt. Przegrana, przegrana. Ale wciąż nie ma tragedii, bo myślałam, że szybciej to wszystko przepuści, a widzę, że, że jednak nie schodzimy poniżej tej kwoty, z którą, w sensie jeszcze nie schodzimy za, za mocno, poniżej tej kwoty, z którą zaczynaliśmy. No i jeszcze chciałam cię zabrać. I co? Wygrałeś? Wow, trzy tysiące! Ja nie wiem, on ma szczęście głupiego, naprawdę. Chociaż on jest mądry facet, tylko no taki pogubiony też. Okej, szesnaście trzysta, Maxwell to jeszcze raz. Dawaj, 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 zobaczymy. Może jeszcze się uda. Ruletka cię lubi jednak dzisiaj. Myślałam, że cię nie będzie tak lubiła. Wow! Serio? Dobra, jak wygramy dwadzieścia tysięcy, to Maxwell e, odpuszcza. To po prostu odpuszcza, to, to wróci z taką większą kasą do domu. Aha, przegrał. <laughs> No właśnie, jednak skończyło się Maxwell i znowu, i znowu pech. Ale powiem wam, że i tak nie idzie źle, idzie naprawdę dobrze. A, nie mogę przestać grać! Sama się zaraz tutaj uzależnię. Dawaj, dawaj, nie tam głodny, nie marudź, dawaj, graj. <laughs> Ostatnie, ostatnie zakłady, dawaj. Pójdzie czy nie pójdzie? O, wygrałeś, widzisz? Pięknie, to jeszcze z raz byśmy wygrali i będziesz mieć dwadzieścia tysięcy. Dawaj, no, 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 no. Aha, okej, nie pykło. Dobra, ostatnie zakłady, już naprawdę, naprawdę ostatnie, dawaj. Teraz, wygraj, wygraj to dla nas, wygraj to dla nas, Maxwell. O, przegrał. No dobra, kochani, nie jest źle, generalnie nie jest tak źle. Maxwell dał sobie radę. Można powiedzieć, że nie, e, nie przetrwonił wszystkiego, co wypłacił i tak sporo, sporo kasy zmarnował, e, przegrał, ale można powiedzieć, że zawsze mogło być gorzej, więc myślę, że nie jest aż tak źle. Ja się będę powoli z wami żegnać. Dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszym odcinku w komentarzach. Zapraszam was właśnie do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie. No i cześć!